Czy wiedziałeś, że Aleksander Wielki nie był Grekiem? To szokujące, ale ten legendarny zdobywca był w rzeczywistości Macedończykiem. Jego ojczyzna, Macedonia, znajdowała się na północ od starożytnej Grecji i często była w konflikcie z greckimi miastami-państwami. Aleksander, syn Filipa drugiego, zjednoczył te skłócone ziemie, zanim wyruszył na podbój świata. Jego wyprawa przez Azję ustanowiła jedno z największych imperiów w historii, sięgające od Grecji po Indię. Co więcej, Aleksander nie tylko podbijał ziemię, ale także szerzył kulturę helleńską, łącząc różnorodne tradycje i wpływy. Jego marzenie o uniwersalnym imperium było wyjątkowe i odważne. Wielu uważa, że to właśnie dzięki niemu kultura grecka rozkwitła na wschodzie. A teraz zastanów się, jak jeden człowiek w tak krótkim czasie mógł zmienić bieg historii. Czy jego dziedzictwo przetrwało do dziś? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o niesamowitych postaciach historycznych, zostaw serce w komentarzu. Obserwuj mnie, by nie przegapić kolejnych fascynujących historii.